Serdecznie witam bardzo gorąco, równie gorąco, jaką dzisiaj nam pogoda niespodziankę zrobiła. Cieszę się bardzo, że wszystkich Państwa widzę. Cieszę się bardzo, że możemy otworzyć po raz 12 obchody Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Witam bardzo gorąco grupy, które przyjechały z dalekich miejscowości. Tegoroczne obchody są szczególne, gdyż otwierają święto naszego miasta, czyli obchody Dni Koszalina, pod hasłem Niepełnosprawni dla Koszalina. Patronat honorowy objął prezydent miasta Koszalina, pan Piotr Jedliński. Patronat medialny objęła telewizja Max, GK24, Głos Koszaliński i Radio SK.
Szanowni Państwo, kochany Koszalinie, przed chwileczką wjechałem ze strony Szczecina. To, co zobaczyłem na placu przed ratuszem, na rynku staromiejskim, przeszło moje oczekiwanie. Cieszę się, że jesteśmy bez barier. Jesteśmy wszyscy tu tacy sami, wszyscy zjednoczeni. To dobrze świadczy o Koszalinie, to dobrze świadczy o gospodarzu, to dobrze świadczy o was wszystkich. I z tego się bardzo cieszę. To święto Koszalina dzisiaj. Zaczynamy tak naprawdę po raz 746. 746 raz od czasu, kiedy lokowane było miasto w 1266, a zapiski mówią, że być może znajdą się dowody na 1214. To będziemy trochę dalej, ale trzymamy się właściwej historii. Szanowny panie prezydencie, oddaję głos i myślę, że wspólnym otwarciem.